Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Jak widzicie, zaczynamy dzisiaj w sadzie, ale na sadzie się nie skończy. Później pójdziemy sobie na pole, zobaczymy co dzisiaj wyjdzie. Mam nadzieję, że dużo i ciekawych rzeczy, a czy tak będzie, no to zobaczymy. Trzymajcie kciuki za fajne wykopki, ja Wam życzę miłego oglądania. Możecie też zasubskrybować mój kanał, jeśli tego nie robicie. Łapka w górę pod filmem, komentarz dla zasięgu. No i nie przedłużam, widzimy się przy pierwszym dołku. No i jak widzicie, moi drodzy, za długo to w sadzie sobie nie pobyłem. Nic tam nie znalazłem, ale strasznie mnie tutaj od razu ciągnęło na takie pole, które tak wygląda w takiej pięknej mgle. Naprawdę jest klimat chodzenia, jest śnieg, jest fajnie. Troszeczkę grząsko, bo jest naprawdę bajoro niesamowita, natomiast ta mgła, no to robi klimat, będąc na takim e, pustkowiu praktycznie. No to wiecie, widzę tylko to pole, pole obok, pole obok, a wokół po prostu gęsta mgła. Także jest klimat. Zobaczymy, co w takim klimacie znajdziemy. Lecimy. Ostatnim razem na tym polu, no to szukałem jeszcze Rutusem wakacje, Atrexem. Zobaczymy, co znajdzie tutaj Legend. I pierwszy sygnał, prawie że czterdzieści równe. O kurde, ale moi <laughs> drodzy, jest naprawdę ziemia ciężka tak kopać. Ale damy radę. Pierwszy dołek przed nami. No, sygnał się mocno skiepścił, tak jak zapewne słyszycie. Ale to jeszcze nie oznacza żadnego ciekawego fantu. Co my tu mamy na pierwszy rzut? Na pierwszy rzut mamy kawałek aluminium. O, tak to się prezentuje. Fajny sygnał, więc trzeba go kopnąć. trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, płyciutko. Fajnie się kopie, takie e, mniej głębokie dołki. No i coś mamy wykopane. Ziemia jest tutaj naprawdę bardzo nasiąknięta tą wodą ostatnią. Coś mamy w bryłce. Ale co? Coś tutaj jest. Kulka? Nie, jest monetka, moi drodzy. Jest druga monetka dzisiaj. Boże, druga monetka. Drugi dołek i jest monetka. O, tak powinno to brzmieć. No i mamy boratynka najprawdopodobniej, czyli szelonga Jana Kazimierza. Mało na niej widać, błota jest dużo, a boratynka no to u mnie to chleb powszedni, także jest ok. Jak na początek to super.
Ładny był to sygnał, bo spory zwitek miedzianego drutu, natomiast a propos śmieci drutu, a właściwie złomu, e, wyciąganego no to podczas wiadomo poszukiwań, no to mam dla Was fajny plan, fajny, myślę, że odcinek może tego powstać, a nawet cała seria odcinków. Mianowicie ile złomu uzbieram w danym czasie, przez miesiąc czasu, przez rok czasu, no i oczywiście później to sprzedam i zobaczymy, ile z tego e, będę umiał uzbierać, wiadomo. No bo jednak nie oszukujmy się, fajne fanty na poszukiwaniach, no to są albo ich nie ma, ale złom, jakieś kolorowe, wiadomo, miedziane druty i tak dalej, no to praktycznie zawsze się trafiają i wszędzie. Sporo tego wychodzi. Ja mam warunki, żeby to trzymać, nie mieszkam w bloku, więc wiadomo, mogę dla Was coś takiego zrobić. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Według mnie to jest całkiem fajny pomysł, a ja chętnie poznam Wasze opinie na ten temat. A teraz lecimy po fajne jakieś okrągłe najpewniej rzeczy. Sygnał tutaj był na granicy zasięgu czterdzieści jeden, trzydzieści dwa, także taki no niepewny. Natomiast pewne było to, że może to być kolor. A co wyszło? No to jak widzicie druga, teraz już na pewno druga monetka. I co my tym razem mamy, moi drodzy? Czy jest to boratynka, czy nie? Czy może coś innego w końcu? No, powiem wam, że raczej chyba boratynka druga. Kiepsko widać, no ale najpewniej tak. Tak jak poprzedni dołek wykopałem na granicy zasięgu, tak tutaj też jest dosyć głęboko, jest trzydzieści trzy, także troszeczkę niżej, no ale niekoniecznie gorzej. Wykopane. I mamy tutaj coś w tej bryłce. I teraz sprawdzimy, co takiego. Jest monetka chyba, patrzcie. Jest chyba moniak. Nie, to łuska, kurde. Tak fajnie wyglądało przez chwilę. I mamy łuskę tylko. Tu mamy bardzo ładny sygnał na powierzchni. czterdzieści jeden, czterdzieści trzy, ale to... O, ha, leży tutaj, moi drodzy, zobaczcie tutaj w bryłce. Jest moniak jak nic. No pewnie, że tak. Moniaczek. Trzeci dzisiaj moniaczek. I co my tutaj mamy za moniaczka w takim razie? Czas się przekonać. Trzecią boratynkę. Może coś innego by w końcu wyszło, no nie? Fajnie by było. Aczkolwiek mamy boratynkę. No ładna jest ta boratynka. Na pewno lepsza niż, niż poprzednie dwie, które wyszły. Tutaj ładnie widać Jana Kazimierza i jest chyba szeląg koronny Jana Kazimierza, także no trzecia monetka dzisiaj. No jest ok, super. Sygnał był identyczny jak poprzedni i mamy guzik. Niestety jest to guzik absolutnie na sto procent współczesny, także nic ciekawego.
No moi drodzy, błoto dzisiaj no to jest naprawdę, naprawdę duży ciężar na mnie. I na butach, i na rękach, i na wykrywaczu, i na łopacie. Natomiast mamy kolejną monetkę, chyba dzisiaj czwartą. Jak dobrze liczę, to chyba czwarta, może piąta, ale raczej chyba czwarta i mamy kolejną boratynkę. Niestety, no kurde, sto procent skuteczności boratynek dzisiaj. I nic, a nic innego, ani jakieś tam międzywojnie P R L, czy cokolwiek chociaż innego, jak na razie nie wchodzi. No monetki są, jak widać, ale same boratynki. Może w następnych dołkach zaraz zmienię jeszcze pole na kolejne obok i zobaczymy, może coś wpadnie innego. No powiem wam, że tutaj sygnał jest naprawdę bardzo wysoki. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć i to płytko. Aż jestem ciekaw, co może być aż tak wysokim sygnałem. Oby tylko nie jakiś śmieć. Bo jeśli to nie będzie śmieć, to może być coś naprawdę fajnego. Sygnał się skiepścił, jest to w dołku. Czyli będzie chyba jakieś większe po prostu żelastwo. Sprawdźmy to pinpointerem. Mamy to tutaj. I mamy jakiś duży kawałek aluminium. Czy co to takiego jest? No pewnie, że tak, moi drodzy. Aluminium. O. To jakiś wichajsterek, jakiś drucik, no kurczę, szkoda. No i jest, chyba mamy coś ekstra i to naprawdę coś fajnego. Słuchajcie, jakaś większa monetka się trafiła, sygnał czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć. Mogłem wam to nagrać, ale naprawdę idąc jednym rządkiem wykopałem chyba, nie wiem, siedem czy osiem polmosów z rzędu, dosłownie, jakieś większe kawałki aluminium, mosiądzu i tak dalej. Ale tutaj jest większa monetka i pytanie teraz, jaka ta monetka? Czy to kopiejki aby czasem? Delikatnie to przetrzemy i tak jestem cały upierdzielony dzisiaj. To niemiłosiernie. I moi drodzy, mamy jedną kopiejeczkę. Zobaczcie, jeszcze jest w miarę światło, także nie muszę flesza tutaj wam włączać. Mamy kopiejeczkę, tutaj druga strona. No i super, no jakaś większa inna monetka. Na takie coś właśnie liczyłem, żeby nie tylko boratynki, tylko jakieś inne monetki. Co najmniej monetki. No i jest. Także elegancko, super. Mamy inny fancik, mamy chyba dzisiaj piątą albo szóstą monetę, także super, nie jest źle. Elegancko, lecimy dalej, są nowe, nowe chęci. No i proszę bardzo, kolejny fancik po kopiejeczce carskiej. Teraz mamy polskiego orzełka, ale chyba P R L, tylko guzik znaczy się. Malutki guziczek, taki jak widzicie wielkości, no boratynki bym powiedział. Chyba korony nie ma, więc jest P R L. No ale nic, jest guziczek, jest polski nasz z orzełkiem, także, także fajnie, jest kolejny fancik.
Kolejny fancik, moi drodzy, i tym razem jest niby zwykła blaszka, ale coś tak czułem, że na niej jest coś, no i mamy czwóreczkę. Ciekawe, od czego to mogło być. Jest to ewidentnie urypane z jednej, jak i z drugiej strony, bo widać. Natomiast czwóreczka jest jak byk. Także musiałby to być to jakiś większy ciąg cyfer. Ale co, od czego, nie mam pojęcia. Może macie jakiś pomysł. Takie cieniutkie, z taką na wielkość czwóreczką. No i słuchajcie, no mamy monetkę, no fancik za fantem, dosłownie, od tej kopiejki. A teraz mamy jakąś monetkę i to nie będzie boratynka, bo jest to coś większego, ewidentnie. Chociaż no, na tyle boratynek, co w życiu znalazłem, to i boratynki się takiej wielkości zdarzały, czyli półtora razy większe od takich nominalnych. Ale co to za monetka jest, nie wiem. Może sreberko, kurde, jakieś? Fajnie by było. Jak na razie nic nie widzę. Nie wiem i raczej się już nie dowiem, bo moneta jest naprawdę w katastrofalnym stanie. Niby patynka zielona, ale wytarta całkowicie. Ciężko powiedzieć, czy to w ogóle kiedyś była moneta. No raczej tak, no bo cóż by innego. Natomiast no nic na tym nie widać, nie ma żadnego punktu zaczepienia, bynajmniej teraz w terenie. Może w domu po oczyszczeniu będzie coś widać. Jeśli tak, no to oczywiście wam wrzucę fotkę albo chociaż identyfikację na dole, na dole ekranu, a jeśli nie, no to po prostu nic, po prostu nic.
No dobrze, moi drodzy, a więc tak prezentuje się podsumowanie tego odcinka. Jak widzicie, kopiejeczka jest już po czyszczeniu. Widzieliście to, mogliście to e, czyszczenie zobaczyć na kanale Agoranum. Także Was serdecznie zapraszam, jak tam ją wyczyściłem, pokazałem. I tak ona się prezentuje, także jak widzicie, naprawdę ładna monetka, super. No i jeśli chodzi o inne fanty, no to jednak fajna pomyłka z mojej strony, no to myślałem, że guzik jest z orzełkiem, ale bez korony, a jednak jest z koroną. Malutki, fajny, ładnie wygląda, super stan zachowania, także elegancko. Tutaj mamy tę czwóreczkę, cztery boratynki po prawej, nieidentyfikowalna monetka po środku i jakiś współczesny guziczek. Także tak wygląda podsumowanie. No myślę, że to całkiem fajny wypad. Ja mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeśli tak, no to łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!